Hej, hej, z tej strony Erogames700. Dzisiaj mam nowego widza Blox. I dziś jedziemy na wypadek. Drzewo się wywróciło. No i no jedziemy. No. Jakiś góral poprosił, żebyśmy załadowali drzewo i pocięli na jego traktor. Już oczywiście jadę. O Jezu. Tego filmu by nie było, gdyby nie widz Blox. Ja tutaj wszystko obmyślałem, jak to zrobić. Syrenę wyłączamy. O, strażacy już są. O znak nie zahaczyłem. Że włączymy światła. Się boję, że będzie noc i będziemy musieli wszystko od nowa, o ludzie. Dzień dobry, panie strażaku. No, a więc dzień dobry. Nie wiem, czy... Czemu pan się kiwa? A pan co tutaj? Aha, bo oni jeszcze przyjechali z takimi szczypcami, że jakby właśnie taki znak zniszczyć, jak później wytniemy drzewo. A tu jest ten góral. Czekajcie, otworzę klapę. 30 jest. Dobra, ja biorę piłę i się biorę za... O kurczę, ale gałęzie, ale będzie ciężko. O, co będzie? Kurczę, takie drzewo ładne. Ale dobra. Trudno. Gdzie ten kamień jest? Co to było? Nie wiem, tej gałęzi się pozbędziemy. Nie ma sensu. Kurczę. To musimy z gałęziami uciąć. Jezu, mówiłem, że będzie cięcia. Kurczę, zawiesiło mi się. Mam już trzeba. Ścina. Ej, wywaliło mnie. A ci strażacy w ogóle mi nie pomagają. Czemu? To jest nie fair, ja muszę wszystko robić sam.
Ale zobaczymy, jak to. Co to jest? Czemu tego się pojechać nie da? A tutaj nie uciąłem. Czemu? Ale trzeba to szybko zrobić. Gdzie to tu leci? No, to jest. O, to też się da uciąć? To trzeba chcieć. Kurczę. To jest. Tniemy. To powinno być jakiś metr. Dobra, to można nawet tu. Poczekaj, to co? Dobrze. O kurczę, będzie dużo. No to można już załadować. Gościu! A to ty. Myślałem, że jakiś przechodzi, czy nie. Tniemy. Czekajcie. Jak tu się ustać? O. Oczywiście pożar. Pożaru jeszcze nie było. Szczęście. Bardzo dobrze. Bo pożarów musi być jak najmniej. Dla zdrowie ludzi. Żeby ludzie nie cierpieli. <clears throat> I w ogóle to... Wow, ale gałąź. Ale my i tak tniemy dziś. Później to się zawiezie i tak do tartaku. To dziś to tnę tak, żeby jechał. A ten to już nie wiem, może koparką się przyjedzie, może dziś. To po prostu na liny założy. Bo normalnie. Kurczę, za ciężkie ludzie. Ej, ciężko aż. Erogames700. Super rozwój. A co to się robi? Uciąć. Nigdy nie sprawdziłem tej 30. Ten góral ma. I ja chciałem nią się przejechać, ale góral powiedział: nie, nie pozwalam ci, to coś tam. No to jego to jego. Trudno. Ja mam nawet John Deere'a 6 i 800 400. Będę zamierzał kupić. Mi się Zniszczył. O, po długiej przerwie nagrywam. Nie było mnie na YouTubie od marca pół roku i trochę. No. Do grudnia już niedaleko. No i widzicie, jak to jest. Ciężko, no, było nagrywać, bo ja to zawsze tak nie nagrywałem tak, że ojej, tak długo, bo ja tak, wiecie, bo ja tak, wiecie, krótko, żeby to były jakieś takie jak książki. Czytasz jedną stronę, a potem kolejnego dnia, o kurczę, co to będzie dalej, wiecie. Może przeczytam jeszcze raz, tak się mówi. Załaduję z gałęziami na razie. I mówicie tak, co się stanie? Czy Erogames coś tam, coś tam zrobi? I to właśnie ja to robię dla ciekawości. I dlatego, że karta pamięci mi nie pozwala. Ale i tak jest ciekawość. Ludzie się podniecają. Wiedzą, znaczy nie wiedzą, co będzie dalej. Bo ja też nie wiem. Na zimę będę jakiś... Nie wiem, co będę w zimę robił. W zimę to myślę, że nie będzie mnie na YouTube też dość długo, bo będzie przerwa świąteczna. A ja wiecie to, ja tę przerwę trochę sobie dłużę, bo od YouTube'a to długo sobie odpocząłem. Bo to, wiecie, oczy marnują się, a to coś tam. No i piszcie w komentarzach w ogóle, łapki nie zapomnijcie, subskrypcje, dzwoneczku, bo to wiecie, to trzeba pamiętać, bo to jedna łapka w górę, $1 do farminga. <clears throat> A będziemy robić od biedaka do luzaka. Będziemy robić taką serię i tam będzie, ja będę startował od 25, od 20 tysięcy i jak jedna łapka, 1000. A więc, no, zapraszam, bo jedna łapka to jest 1000. Stać nas na więcej, nie? Łapek. I potem nie będzie stać w farmingu na inne rzeczy, nie? Strażacy są, zaraz się noc robi, a kazali nam to do wieczora zrobić, do nocy. No i będzie problem, bo ja nie wiem, czy ja to dam radę. A po drugie to To będzie trzeba coś tam założyć, czy nie wiem, jakiś kupić traktor, nowy nabytek. Bo sami widzicie tego górala 30, coś bez sensu. No i nie wiem już, o czym gadać, rozmawiać potem. I co to jest? Jakieś auto? Tam policja się rozstawiła, bo to drzewo tutaj tnę. I ja po prostu przyjechałem też radiowozem, tylko no Scanię chciałem kupić. Blox powiedział, że jest Scania jakaś pożarna do kupienia. No ale ja jeszcze nie kupię, bo no nie ma pożarów, nic się nie pali. No chyba, że wiecie, będą świętować, bo długo Sylwester i będą świętować na Sylwestra coś i fajerwerki polecą jak w zeszłym roku i się podpali jakiś dom i będziemy musieli gasić. Ale to na Sylwestra chyba. Może coś się zapalić. A tak to wirusa się nic nie pali, ludzie nie wychodzą na dwór, bo przestrzegają przepisów, tak jak ja. I wiecie, to żadnych pożarów by nie było. Kurczę, to drzewo będzie trzeba skopać. No i powiem tak, że nie opłaca się nikomu w farmingu na razie Scanii kupować. Oczywiście Blox, jak napiszesz jakiś komentarz, coś mi tam podpowiesz, zapraszam, ja chętnie posłucham komentarzy, popatrzę sobie, co tam piszesz. No i Blox to jest super widz. Dzwokuje mnie, tak jak wy pewnie. Ja i tak to sprawdzam, że 50% graczy może, znaczy fanów mnie nie subskrybuje, ale to jeszcze tego nie sprawdzałem. To sobie możemy już zostawić, a więc to powiem wam, że powinniśmy zaraz kończyć. I to już, bo to będzie za długo. I moja karta pamięci nie wytrzyma. Tak jak zawsze. No i to drzewo to już koparą wezmę, przyjadę i wiecie. Odpalę temu góralowi ten sprzęcior. Gościu, zamykajcie. O Jezu, staje drzewo się przypalajmy. Pach, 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 pach. Ten góral już... A wieszcie co? Sobie przejechać. Taki kawałeczek. Co już przejadę?
Wow. Dobra, ten góral tu zaraz przyjedzie, to będzie się zbierał. A ja wam powiem, że to w tym odcinku no na tyle. Na tyle w tym odcinku, po długiej przerwie. O Jezu, ale korek. Więc żegnam się z wszystkimi, szczególnie z Bloxem i innymi, ale Blox to super widz. Żegnam was wszystkich, elo!